Dzień dobry. Witam na kanale AntKowiak Boxing Team. Dziś prezentuję program pod tytułem Bokserska Dycha. Jest to program, w którym będziemy zestawiać ze sobą różnych pięściarzy w różnych rankingach. Dzisiaj zajmiemy się segregacją pięściarzy, którzy w wadze ciężkiej nigdy nie zdobyli Mistrzostwa Świata. I nie mówię tutaj o pasach typu Interim, Wakat, Silver czy tym podobnych. Biorę pod uwagę tylko pełnoprawne pasy mistrzowskie takich federacji jak WBC, WBA, WBO, IBF czy nawet IBO. Także moi drodzy, od razu podkreślam, że nie jest to zestawienie typu od najsłabszego do najlepszego czy tym podobne, tylko po prostu zestawienie 10 pięściarzy, którzy nigdy Mistrzostwa Świata nie zdobyli. Także zaczynamy. Numer 10. Andrzej Gołota. Można go lubić, można go nienawidzić. Jedno jest pewne, Andrzej Gołota jako jedyny Polak dostawał szansę aż czterokrotnie walki o pasy Mistrza Świata. Pierwsza okazja nadarzyła się w 1997 roku, gdzie naprzeciwko Polaka stanął faworyzowany Lennox Lewis, reklamujący się rekordem wówczas 31-1. Andrzej Gołota, reklamujący się rekordem 28-2, nie był co prawda faworytem bukmacherów, bo faworytem bukmacherów był Lennox Lewis, natomiast pokładano w nim wielkie nadzieje po tych przegranych walkach, co prawda z Riddickiem Bowe, ale walkach, w których Andrzej naprawdę pokazał się z jak najlepszej strony jako bokser. Nawet słynny pięściarz, mistrz świata wagi ciężkiej Evander Holyfield powiedział o Gołocie w ten sposób, że tylko Polak, tylko Andrzej Gołota mógł jako jedyny stanąć naprzeciwko fenomenalnego Riddicka Bowe i obijać go bezkarnie. Taka była prawda. Moi drodzy, w październiku 1997 roku doszło do tej pierwszej mistrzowskiej szansy Andrzeja, gdzie, jak już wspominałem, jego przeciwnikiem był Lennox Lewis. Walka zakończyła się w pierwszej rundzie, gdzie Lennox Lewis zdemolował. Wtedy powstał nawet taki prześmiewczy żart w stosunku do Andrzeja Gołoty, że 95 sekund to jedna Gołota. Na kolejną szansę walki o Mistrzostwo Świata Andrzej oraz jego kibice musieli poczekać aż 7 lat, ponieważ to dopiero w 2004 roku, a dokładniej mówiąc 17 kwietnia, Andrzej Gołota dostał kolejną szansę walki o Mistrzostwo Świata, tym razem w federacji IBF, gdzie jego przeciwnikiem był Chris Byrd.
Powiem teraz tak, im dłużej oglądam ten pojedynek, tym bardziej jestem przekonany do wyniku punktowego pani Melanie Latan 114-114, ponieważ im więcej oglądam ten pojedynek, tym bardziej jestem przekonany do tego, że w tej walce po prostu powinien być remis. Dlaczego tak uważam? Ano dlatego, że w boksie nie tylko chodzi o to, żeby atakować, ale chodzi też, żeby o to skutecznie się bronić. Także tak jest moje zdanie. Wiem, że wielu będzie się ze mną nie zgadzało, no ale cóż, każdy ma prawo do własnej opinii. Moja właśnie taka jest, dlatego uważam, że przy drugiej próbie obrony, przy drugiej próbie zdobycia mistrza świata słusznie pas został tutaj u Chrisa Byrda. Natomiast przechodząc już do trzeciej walki mistrzowskiej w wykonaniu Andrzeja Gołoty o pas WBA 13 listopada 2004 roku, nadzieje były ogromne po tym wyrównanym pojedynku z Chrisem Byrdem. Andrzej Gołota był tutaj już większym faworytem, jeżeli chodzi o zdobycie tego mistrzowskiego pasa, którym tym razem był pas WBA. Także jak już wspomniałem, 13 listopada 2004 roku walka z Johnem Ruizem zakończyła się wielkim skandalem. Wynik 112, 113, 111, 114 i 111, 114 na korzyść Johna Ruiza. To jest jakiś skandal. Moi drodzy, mina Andrzeja Gołoty mówi tutaj sama za siebie. Także no, wielki skandal i moim zdaniem w tej walce Andrzej powinien zostać mistrzem świata. Czwarta próba zdobycia pasa mistrzowskiego zakończyła się dokładnie tak samo jak pierwsza walka z Limonem Brewsterem, pas WBO 21 maja 2005 roku. No, tej walki nie trzeba chyba nikomu przypominać. Walka trwała 50 sekund, zakończyła się podobnie jak walka z Lennoxem Lewisem. Numer 9. Chris Arreola. Chris Arreola to z pewnością silny, twardy, jak i dla wielu pięściarzy niewygodny zawodnik, o czym mieli okazję się przekonać chociażby Tomasz Adamek czy Adam Kownacki. Chris Arreola swoją pierwszą szansę do zdobycia tytułu Mistrza Świata otrzymał w 2009 roku w Los Angeles o pas WBC.
Jego przeciwnikiem był wtedy Witalij Kliczko i pomimo tego, że Arreola jest naprawdę bardzo twardym przeciwnikiem i bardzo niewygodnym, Ukrainiec trafiał mocno i celnie Chrisa Arreolę. Statystyki nie kłamią, a w wykonaniu Witalija Kliczki Power Punches wynosiło 151 celnych trafień do zaledwie 21 trafień celnych ze strony Chrisa Arreoli. Dlatego po gongu kończącym 10. rundę sędzia ringowy John Scorl po konsultacji z narożnikiem Arreoli zakończył ten jednostronny pojedynek. 2 lipca 2016 roku Chris Arreola spróbował podbić kategorię WBC po raz kolejny. Jego przeciwnikiem był wtedy groźny Deontay Wilder, mocno bijący, reklamujący się wówczas rekordem 36-35 zwycięstw przed czasem. Jedynym zawodnikiem, którego wtedy Wilder nie pokonał przed czasem, był Bermane Stiverne. Twardy Arreola, pomimo tego, że znosił wiele, wiele mocnych ciosów od amerykańskiego Bronze Bombera, pierwszy raz został liczony w czwartej rundzie, natomiast w ósmej rundzie sędzia zakończył pojedynek i po raz kolejny Chris Arreola mistrzowskiego pasa nie zdobył. Numer 8. Alexander Povietkin. Alexander Povietkin, czyli rosyjski rycerz, jak brzmi jego pseudonim, to zawodnik, który do walki o Mistrzostwo Świata podchodził dwukrotnie. Pierwszy raz miał okazję walczyć z Władimirem Kliczką o pasy IBF, WBA, WBO oraz IBO 5 października 2013 roku. W tym pojedynku Ukrainiec dość często klinczował Rosjanina, dlatego też Rosjanie po pojedynku nazwali żartobliwie Ukraińca Klinczko, co miało właśnie oznaczać, że Władimir często w tym pojedynku faulował Aleksandra Powietkina. Drugą szansę walki o Mistrzostwo Świata Alexander Povietkin otrzymał z Antonym Joshuą 22 września 2018 roku. Walka o pasy WBA, WBO, IBF oraz IBO, którą również Alexander Povietkin przegrał, lecz mimo już swojego wieku potrafił nawet w pierwszych rundach wstrząsnąć mistrzem WBA, WBO, IBF oraz IBO i trochę tutaj napędzić stracha jego kibicom. Natomiast w siódmej rundzie został sam potężnie znokautowany i druga próba zdobycia Mistrzostwa Świata również została tutaj zneutralizowana. Także numer 8 Alexander Povietkin. Numer 7.
Dillian Whyte. Dillian Whyte, który czekał wiele lat na swoją szansę walki o Mistrzostwo Świata, ponieważ challengerem był wiele, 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 wiele lat, o czym doskonale wiemy. Zawsze, zawsze znalazła się jakaś wymówka federacji, aby Dillian Whyte tej walki mistrzowskiej nie stoczył, no ale kiedy już dostał tą walkę o Mistrzostwo Świata, gdzie jego przeciwnikiem był Tyson Fury, było to 23 kwietnia 2022 roku, o pas WBC Dillian Whyte nie zrobił kompletnie nic. Troszeczkę się wtedy na nim zawiodłem, bo pomyślałem sobie, że jeżeli tyle już czasu czekał na tą walkę mistrzowską, no to okej, jego przeciwnikiem był Tyson Fury, ale spodziewałem się naprawdę wiele więcej po Dillianie Whyte'cie. Także numer 7 Dillian Whyte. Numer 6 Derek Chisora. 18 lutego 2012 roku naprzeciwko Witalija Kliczko, posiadacza pasa WBC, stanął Derek Chisora. Derek Chisora, znany ze swojego wybuchowego charakteru, podjął próbę zdobycia mistrza świata. Niestety nie udało mu się i po 12 rundach przegrał z posiadaczem pasa WBC, jakim był wtedy Witalij Kliczko. Następną szansę walki o Mistrzostwo Świata Derek Chisora otrzymał 3 grudnia 2022 roku z Tysonem Fury. O tej walce nie mam nic ciekawego do powiedzenia, bo ta walka była totalnie, totalnie nudna, nic w niej się nie działo. Panowie zapowiadali, że po gongu wyjdą na środek i zaczną walczyć bez jakiegokolwiek wycofywania się z bójki. Tak się jednak nie stało, walka była nudna, jak już powiedziałem, i po 12 rundach wygrał Tyson Gypsy King Fury. Numer 5. Joe Joyce. O Mistrzostwo Świata nigdy nie walczył, jednak mając w swoim bokserskim CV takie nazwiska, jakimi na tamten czas były m.in. Bryant Jennings, Daniel Dubois, Carlos Takam czy nawet Joseph Parker, pozostawało Brytyjczykowi tylko czekać, aż dostanie swoją szansę potyczki o Mistrzostwo Świata. Tak się jednak nie stało. Na drodze Brytyjczyka stanął Chińczyk, który teraz robi furorę na ringach, którym jest oczywiście Zhilei Zhang.
Zhilei Zhang dwukrotnie pokonywał Joe Joyce'a, co było dla niektórych nawet, powiedziałbym, wielką niespodzianką, ponieważ Joe Joyce słynął z tej swojej granitowej szczęki, mógł przyjąć cios, co było dobrze pokazane w walce z Danielem Dubois, który tym ciosem mocnym jest obdarzony, a tutaj nagle dwie porażki z Chińczykiem. Pierwsza walka skończyła się przed czasem w szóstej rundzie, drugą natomiast Zhilei Zhang wygrał w rundzie numer 3. Ostatnio Joe Joyce'a pokonał nawet Gatekeeper, którym obecnie jest wspomniany wcześniej Derek Chisora. Także numer 5 Joe Joyce. Numer 4. Amir The Hardcore Mansour. Amerykanin, choć nigdy nie należał do wysoko notowanych pięściarzy w rankingach boksu zawodowego, to z pewnością miał swój atut w postaci silnego ciosu, którym nokautował swoich przeciwników. Amir Mansour miał również stoczyć walkę z polskim pięściarzem wagi ciężkiej, jakim był Artur Szpilka. Niestety do tej walki nie doszło. Na pewno miał predyspozycję do tego, aby zawalczyć o Mistrzostwo Świata, jednak swojej szansy nigdy nie otrzymał. Ostatnią swoją walkę stoczył w 2019 roku, przegrywając z mocno bijącym Nigeryjczykiem, jakim jest Efe Ajagba. Także numer 4 Amir Mansour. Numer 3. Bryant Jennings. Bryant Jennings to pięściarz, który początkowo miał być przyszłością wagi ciężkiej dla Amerykanów, takim pięściarzem, jakim był Mike Tyson. Niestety przyszłość okazała się nieco inna dla amerykańskiego pięściarza urodzonego w Filadelfii. Moi drodzy, gdy w roku 2014 pokonał zarówno jak i Artura Szpilkę, jak i Mike'a Pereza, w 2015 roku Bryant Jennings dostał szansę walki o Mistrzostwo Świata z Władimirem Kliczko. W stawce walki znajdowały się pasy IBF, WBA, WBO i IBO. Ukrainiec dominował przez cały pojedynek. Bryant Jennings nie zrobił nic wielkiego w tym pojedynku, aby wygrać, natomiast po samej walce powiedział: zobaczcie, jestem tu cały i zdrowy, wasz mistrz nic mi nie zrobił. I mam wrażenie, że takie było jego założenie, żeby nie dać sobie zrobić krzywdy i dać walkę do ostatniego gongu. No jednak to nie przyniosło zwycięstwa Amerykaninowi i Władimir Kliczko zachował wszystkie pasy. Numer 3 Bryant Jennings.
Numer 2. Kubrat Pulev. Kubrat Pulev dostał swoją szansę walki o Mistrzostwo Świata dokładnie 15 listopada 2014 roku, a jego przeciwnikiem był Władimir Kliczko, posiadacz pasów IBF, IBO, WBA, WBO. Bułgar od początku walki rzucił się do szaleńczego ataku, co natychmiast wykorzystał Ukrainiec, kontrując Bułgara i posyłając go niejednokrotnie na deski, po czym walka skończyła się w piątej rundzie, a Ukrainiec Władimir Kliczko zachował swoje pasy mistrzowskie. Kolejną szansę walki o Mistrzostwo Świata Kubrat Pulev dostał 12 grudnia 2020 roku, a jego przeciwnikiem tym razem był Anthony Joshua. Pasy w stawce te same. Wynik podobny, ponieważ walka nie skończyła się w piątej rundzie, a w rundzie dziewiątej, gdzie przez nokaut wygrał oczywiście Anthony Joshua i podobnie jak Kliczko zachował swoje pasy mistrza świata. Także numer 2 Kubrat Pulev. Numer 1 Luis Ortiz. Naszą listę dzisiaj zamyka Kubańczyk, którego pseudonimem ringowym był King Kong. Luis Ortiz może i nie miał wielkich nazwisk w swoim bokserskim CV, to było spowodowane faktem, że był przez wielu pięściarzy unikany. Tak, unikany nawet przez tych z czołówki. Dlaczego? Ponieważ bali się zaryzykować pojedynek z kimś takim, kim był Luis King Kong Ortiz. Luis Ortiz był niepokonany, potrafił mocno uderzyć, a nawet potrafił przyjąć. Doskonale poruszał się po ringu, sprawiał problemy swoim rywalom, dlatego był przez wielu przez długi czas unikany. Swoją szansę walki o Mistrzostwo Świata jednak dostał 3 marca 2018 roku, gdzie doszło do pojedynku z Deontayem Wilderem. Dla wielu był to czas weryfikacji, czy mocno bijący Deontay Wilder pokona Luisa Ortiza, który jest równie mocno bijący. Deontaya Wildera oskarżano o to, że dobiera sobie rywali, po czym nokautuje ich i dlatego wszystkie walki wygrywa przez nokaut, ponieważ jego rywale byli bardzo przeciętni. Luis Ortiz z kolei był uważany za mocno bijącego, za pięściarza, który budził grozę wśród ringów, dlatego wielu bało się skrzyżować z nim rękawice. Zdania wśród kibiców na temat tego pojedynku były podzielone. Jedni mówili, że jednak wygra mocno bijący Deontay Wilder i udowodni swoją ringową dominację. Drudzy natomiast sądzili, że skończy się era panowania Deontaya Wildera i zapanuje nowa era Luisa Ortiza.
Tak się jednak nie stało. Mimo dobrej postawy w ringu Kubańczyk, kiedy miał nawet przy linach w ósmej rundzie Deontaya Wildera, którego uratował gong, niestety, ale przegrał w rundzie 10, gdzie musiał uznać wyższość Bronze Bombera i tym samym przegrał również pas WBC. Kolejną szansę otrzymał w rewanżu również z Deontayem Wilderem w roku 2019, a dokładnie 23 listopada. Wydawało się, że Kubańczyk jest bardziej skupiony w tym pojedynku. Zadawał więcej ciosów, Wilder starał się kontrolować ten pojedynek, nie ruszał do jakichś szaleńczych ataków i cały czas tutaj przeważał Luis King Kong Ortiz. Wydawało się, że naprawdę ten pas mistrzowski WBC jest w jego zasięgu, jednak nic bardziej mylnego. W odsłonie numer 7 Deontay Wilder użył w końcu swojej prawej ręki, po czym ciężko znokautował Kubańczyka. Oj, bardzo ciężko, naprawdę posłał go na deski i zachował swój pas mistrzowski WBC. Także Luis King Kong Ortiz stracił swoją szansę na zdobycie Mistrzostwa Świata, a pasy zachował wówczas Deontay Wilder. Moi drodzy, to była bokserska dycha. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba i będziemy robić więcej takich materiałów. Tymczasem z mojej strony to wszystko. Komentował Marcin Antkowiak, kanał Antkowiak Boxing Team. Trzymajcie się. Cześć!